Witam Was, moi drodzy, w ogrodach Kew Garden w Londynie. Ja już zaczynam podziwiać, powiem Wam szczerze, że chyba naprawdę miło spędzę tutaj dzień, aczkolwiek ziąb jest nie do wytrzymania. To tak przeszywające zimno, jakby było, nie wiem, z minus ileś tam. Co mnie na przykład zadziwia, to że tutaj, słuchajcie, no rosną te palmy, to wszystko tak na świeżym powietrzu, mimo takiego zimna, no ale przecież u nas też rosną, no nie czarujmy się. Przejdziemy może, słuchajcie, do tego budynku wiktoriańskiego. Tutaj głównie chciałem przyjechać, żeby to zobaczyć. No i oczywiście też Wam pokazać to miejsce. Także zobaczymy się pewno już w środku. No słuchajcie, wchodzimy do środka. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Powiem Wam szczerze, że na pewno wideo nigdy nie odda tego, co tu można zobaczyć na własne oczy. Coś pięknego. Podzielone są na przykład, tutaj jest Afryka, takie sektory. I można, słuchajcie, sobie obchodzić tymi sektorami i podziwiać roślinność danego kontynentu. Olbrzymie są. Coś pięknego. O, kapie tu z dachu. O rany, zobaczcie na tą palmę. To jest bajeczka. Czuję się, jakbym był w egzotykach, wiecie? No co prawda miałem być w tym momencie akurat w Azji, no ale jest jak jest. Jestem po prostu w namiastce egzotyki.
Słuchajcie, są nazwy są, widzicie, tych roślin. Skąd też pochodzą. Od dołu, zobaczcie, wygląda jak bambus, nie? A to jest palma. Nasiona są, nasiona są, o matko. O, zostawię bez komentarza. Juka. Oto panowie wycinają bambusy i palmy odcinają. No, bambusy aż do dachu porosły. Może mu nam się uda później obejść tą stronę.
Powiem Wam tak, panuje duża wilgotność, bo czuć, wilgotność jest niesamowita. No stąd te roślinki tu mają tak dobrze. Temperatura też. No i tu jak się już obrócimy, to wchodzimy na dział Ameryka. Kto zgadnie, co to jest? O, bo mi spadła kropla. Monstery, zobaczcie. Pną się.
No, that's blocked off there. I thought I maybe you can get down the side.
Słuchajcie, tak troszeczkę was pooprowadzam, bo tutaj jest co oglądać.
And this flowering plant will surprise you when I tell you it's a Cattleya. And you can see there's a flower on it. So this
O kurczę, ta palma. O matko, zobaczcie liście.
To są, nie wiem ile, z 10 metrów może te liście mają, nie wiem, nie umiem powiedzieć wam. Coś niesamowitego. To tu są, to jest kokosowa palma. Ale ta, może później się przeczytam, co to jest, jak to chcę zrobić zbliżenie. Co to za palma jest. Ojejku, powiem wam, że coś pięknego. Nie wiem, na co się patrzeć, dosłownie nie wiem. Jestem zafascynowany po prostu wszystkim. Trzeba tu uważać, bo tu mokro. Tutaj na dole, słuchajcie, to jak w prawdziwej, dosłownie jak w prawdziwej dżungli. Byłem, to wiem, jak to wygląda. Kapie, wilgoć. Tutaj jest zamknięte, bo tutaj przecinkę robią. O Jezu, ojejku, jejku, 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 zobaczcie. No, kochani bananiarze, to są liściory, to są olbrzymy. I zobaczcie, owocuje i jeszcze kwitnie. Kwiat ma. Ale zaraz wam pokażę, poczekajcie chwilę. Powiązane są, to jest jeszcze niskie, z tamtej strony są jeszcze wyższe. Ale żebyście mieli obraz, zobaczcie moją dłoń. Zobaczcie. Ja nie mogę. To są karpy. Wow.
<clears throat> Jeden odrost dla mnie. Zobaczcie. Pod sam dach. Coś pięknego. Przepiękne te bananowce są. A tu jak się odwrócimy na tą stronę, to jest bambus. Przepiękny, ale gruby. Ale ja już coś... Nie wiem, czy tam będzie można wejść. Jak będzie można, to wejdę. To jeszcze wam pokażę z góry. Ale słuchajcie, no zobaczcie na te bananowce. Pod sam dach. I kwitnie. Ale taki to ja mam. Ha! I też czekam, aż mi zakwitnie. Ale to są, ojejku. Nie no, te bananki, moi drodzy, to mnie fascynują. To jest bajeczka. Takie mieć. Ha. Ale te bambusy, patrzcie. Ale tam można wejść na tą galerię na górę, to jeszcze chyba wejdę i zobaczymy. Jeżeli będzie otwarte, to wejdę, ale tu przejdziemy dalej. A nie, jednak zamknęli. Nie można wchodzić na tą galerię widokową, bo bym wam wszystko pokazał z góry, jak to wygląda. Teraz jesteśmy w Azji. Drzewo mango. Olbrzymie. A mi kapie na głowę. No i bambusy. Znowuż nasionka.
O kurczę, bo mi do oka wpadło. Powiem wam tak, żeby tu zwiedzić te ogrody i żeby zobaczyć wszystko, co oni tu mają do zaoferowania. Uch, to tu naprawdę dzień czasu, słuchajcie, trzeba się spędzić.
Moi drodzy, w tym momencie kończę pierwszą część.
Włosów mam mokre.
Zapraszam na następną, a uwierzcie mi, nie pożałujecie. Będzie coś dla miłośników i palm, i orchidei, i tak samo kaktusów.
Piękna piątka, słuchajcie.
Zapraszam już dzisiaj.